Witam serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj sobie lecimy z takim retro filmikiem, takim właśnie trochę dla mnie związanymi ze wspomnieniami z dzieciństwa, ponieważ to był jeden z moich bardziej ikonicznych petard, który odpalałem, jak byłem małym gówniakiem.
I w tym momencie chciałbym jeszcze podziękować serdecznie Damianowi Piro, który podesłał mi właśnie te petardki do testu, bo to jeszcze jest z tej paczki od petard z petardami, którą dostałem od niego rok temu. I przeprosić Was za tą no już nie taką krótką przerwę, no ale miałem ostatnio strasznie dużo spraw na głowie do załatwiania i w ogóle, więc obiecuję już, że teraz się filmiki będą pojawiać, tym bardziej, że naprawdę jest super miejscówka, no ale nie będę wam zbyt dużo zdradzał na tą chwilę, sami się już wkrótce przekonacie, kiedy będę wrzucał kolejne materiały, także na tą chwilę to tyle, zapraszam do oglądania dalszego.
Są to super krakery NWP oczywiście od Jorge K0202S. Ja odpalałem też te... Dobra, nie wiem, w którym momencie się skończyło, bo akurat mi się bateria rozładowała. Nie wiem, jak tam będzie ten filmik, więc na szybkości, tak jak już mówiłem, są te petardy, którymi dużo strzelałem w dzieciństwie. Petard jest 20 sztuk w paczce. Kiedyś za taką paczuszkę petard trzeba było zapłacić około od 80 groszy do złotówki. Co do neku, to oczywiście nie ma tutaj żadnej informacji. Najprawdopodobniej jest to produkt z 2013 roku, czyli ma już blisko 8 lat. Także może być ciekawie. No i tyle. Oczywiście instrukcje tylko i wyłącznie ruskie, nie mamy tutaj żadnych polskich znaków. A nie, jednak sorry, pomyliłem się. Jest tutaj tylko polska instrukcja na boku paczuszki i są rusko-polskie napisy. Także ciekawie lecimy z teścikiem. To sobie tak odpalimy po prostu petardkę i rzucę ją tutaj na ścieżkę. Okej, ale ładnie. No, nawet spoko. To jest ta wersja, która ma krótki zapłon i jest ten cudowny zapach siarki z petard odpustowych. Spróbuję teraz ją wyrzucić w powietrze. Aczkolwiek lewą ręką to jest trochę ciężkie. Wrzućmy ją do wody teraz. Tylko tutaj może. O, dobra. Całkiem fajnie. Weźmy teraz sobie ten garnuszek, który nam ogarnął Olek. O, ogólnie polecam tutaj Hubert, kanał Just Ride, możecie wbijać z rowerami, jakby się ktoś interesował. No i również od razu elegancko też spoko, polecam, polecam. I dawaj, odpalaj, a ja przyłożę tak w miarę, żeby było płasko.
Tu będzie git, nie?
Tak, no. No, nawet bez tragedii. Przynajmniej tego nie rozwaliła. Dobra.
Słoneczka to ty nie podpalę tą.
Wiem, zrobimy słoneczko teraz jeszcze z tych petardek, a tutaj zobaczymy, czy jest w stanie uszkodzić w jakikolwiek sposób trawę.
No, mają dosyć krótki zapłon. Niektóre była ta wersja z dłuższym zapłonem i nieco mocniejsza, ale też te petardki są bardzo przyjemne. A przede wszystkim przywołują przy ich odpaleniu piękne wspomnienia z <laughs> dzieciństwa. Także tutaj Hubert robi słoneczko i zobaczymy, jak to wyjdzie. O, jest słoneczko z 7 petard i odpalamy. I najprawdopodobniej wszystkie 7 petard bez problemu wybuchło. No, ciężko takim petardkom dawać jakąkolwiek ocenę, bo to są przede wszystkim petardy, które nie są takie, no takie pierdółki do postrzelania, do zabawy z nimi. No ale są fajnie, są dobrze wykonane, nie mają problemu z odpalaniem w wodzie, co już zobaczyliście. Pomimo swojego wieku nadal są bardzo fajnym produktem. O, jak widzicie, jakość jest jak najbardziej w porządku, więc taki króciutki, ale myślę, że dosyć ciekawy filmik dzisiaj wleciał. No i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach z tej miejscówki, bo chyba jest bardzo tutaj fajnie i będzie można tutaj dużo fajnych rzeczy nagrywać. Także do zobaczyska z powrotem już wkrótce.